Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sprawa jest prosta. Mówię to tym, którzy tej prostoty oczekują. Prostota sprawy wynika z prostej konstatacji, że jak pewne rzeczy są tak zawiłe i skomplikowane, że nawet specjaliści i księża się o nie kłócą, że nawet arcybiskup Marcel Lefebvre stwierdza, że to jest sprawa zawiła, bo tak stwierdza, no to cóż od wiernych oczekiwać, żeby sami oceniali, który, czy arcybiskup i bractwo, czy papież postępują w zgodzie z tradycją? Wobec czego nie można im mówić, że obowiązku niedzielnego nie powinni spełniać na nowej mszy, lepiej, żeby w ogóle nie szli, żeby mieli na nią iść. No bo jak ten wierny ma to ocenić? On wierzy na słowo arcybiskupowi. A nie tak mu mówi tradycja. Tradycja mu daje hierarchię, w której ponad biskupami jest papież i on rozstrzyga właśnie w takich spornych kwestiach. Druga sprawa, w katechizmie nie ma, żeby wierny sobie sam to oceniał, tylko w katechizmie jest powiedziane jasno. Po pierwsze, przykazanie Boże. Dzień święty święcić. Po drugie, przykazanie kościelne. W niedzielę i święta nakazane słuchać mszy świętej. Po trzecie, jest tam powiedziane, co składa się na tradycję. Otóż są to i nauczanie magisterium, i sobory między innymi powszechne. Jak wierny, który właśnie po to ma hierarchię, żeby to rozstrzygała, żeby on tego nie musiał robić, bo nie ma kompetencji, bo ma inne sprawy, bo musi zarabiać, żeby płacić na księży, to jak on to ma ocenić? Jedyne, co mu pozostaje, to jak tutaj wymaga takiego, żeby on takie stanowisko zabierał, że tutaj słuchać arcybiskupa, a nie papieża, no to się sprowadza do podważania podstaw wiary w Kościół. Czyli on i tak musi indywidualnie rozstrzygnąć i uznać, że to jednak tutaj papież nie ma racji, a więc interpretować indywidualnie, co jest tradycją, a co nie. Czyli to, co protestanci robią z pismem, on musi robić z tekstami tradycji. Ta sama metoda, tylko przeniesiona z tekstów pisma na teksty i elementy tradycji. I tak je musi sam indywidualnie rozstrzygnąć, tak jak w protestantyzmie, a że nie ma takich kompetencji, to większość tych wiernych po prostu wierzy, zamiast wierzyć Kościołowi jako całości, to wierzy jakiejś tego Kościoła części. Już podejrzliwie nastawia się do wszystkich aktów papieskich, bo to jest ten papież, który chwalił sobór, a sobór to jest Protestancki i zły, i tam czy prowadzi do protestantyzmu, to już na to samo wychodzi, bo jak coś prowadzi do katolicyzmu, to jest de facto teleologicznie katolickie. No ale jak od wiernego się wymaga, żeby to rozumiał, no to no nie można, bo to podważa podstawy tożsamości Kościoła, który różni się od innych denominacji, że my tutaj rozstrzygnięcie, co jest tradycją, a co nie, powierzamy właśnie hierarchii. Jeśli są spory na jednym szczeblu, to idziemy wyżej w górę, aż do papieża. Mówienie, że rozstrzygnięciem, co jest prawidłowe, a co nieprawidłowe i ważniejsze od papieża, jest tradycja. Tylko właśnie tutaj spór toczy się o to, co jest tradycją, a co nie. Nie można stanowiska w sporze czynić argumentem w tym sporze. To jest błędne koło w rozumowaniu. Wierny ma powiedziane w katechizmie: dzień święty święcić, w niedzielę i święta nakazane chodzić do kościoła. A nie ma powiedziane, żeby se indywidualnie, tak jak protestanci pismo czytają, rozstrzygał, czy to jest jeszcze godziwe, czy już niegodziwe. Tym bardziej, że nawet ci, którzy go od tego odwodzą, nie powiedzą wprost, że to jest msza heretycka, tylko tutaj mają jasne orzeczenia takie: nie chodzić, na mszę lepiej nie chodzić, prowadzi do... To jest obiektywny fakt, ale gdzie uzasadnienie? Nawet jakby gdzieś było, to ono jest tak zawiłe, nawet jak sam arcybiskup przyznaje, że to jest sprawa tak zawiła, czy grzech, czy nie. Że jak ten wierny ma to ocenić? On po to ma hierarchię, żeby mu to rozstrzygnęła. Bo on ma chodzić i nie dyskutować. To jest mowa prosta. Tak, tak, nie, nie. Jak jest sprawa zawiła, to po to jest hierarchia. Słuchać katechizmu, słuchać hierarchii. Jak ktoś mi wprost sprzeczność jawną i herezję głosi, to odrzucić. A tutaj nie ma takiej jawnej i łatwej sprzeczności. Tutaj jest mocne, pewne orzeczenie. Nie chodzić. Mocne, pewne orzeczenie obiektywnie do protestantyzmu prowadzi, czy uczyni protestantem. Ale gdzie uzasadnienie? Takie pewne, jasne i mocne. Ktoś powie, a że gdzieś tam w jakimś tekście. Przeczytam ten tekst, podważę. Ktoś powie, odnieś się do jeszcze innego tekstu, do jeszcze innego fragmentu. Jeżeli tak jest, jeżeli to trzeba tak odsyłać w nieskończoność do jakichś tłumaczeń, to nie można wymagać od wiernych, nawet jeżeli są za tym jakieś racje, żeby musieli to rozumieć. Jeżeli to jest takie zawiłe, to zawsze gdzieś coś ktoś przeoczy, pojawi się spór, niezgoda, Kościół się rozbije, powstanie wieża Babel i po to jest hierarchia, Żeby w takich spornych elementach, gdzie przedmiotem sporu jest to, co jest tradycyjne, a więc ten przedmiot sporu nie może być argumentem w tym sporze. Po to hierarchia, żeby to rozstrzygała. I taka jest tradycja. Obiecaną analizę krótkiej analizy krytycznej Novus Ordo Missae, tak samo tekstów arcybiskupa Lefebvre'a, przedstawię. Natomiast szersze zaplecze dla mojego stanowiska, które tutaj skrótowo wyłożyłem, znajdzie się w książce Katologi(k)a, Legna zarazem Zachodu. Częściowo jest ona pod poprzednim filmem w komentarzach, które umieściłem, tam jest ich chyba 18 czy 19, z rozwinięciami przypiąłem u góry, wyróżniłem i można sobie tam poczytać, będę wdzięczny za uwagi. Natomiast oprócz tego mojego stanowiska, do którego w zasadzie nie mam wiele więcej do dodania. Żeby zadość uczynić tym, którzy oczekują jakichś analiz, tekstów i tak dalej, przedstawię takie analizy. Jestem w trakcie przepisywania swoich notatek na marginesie listów, tekstów, analiz. Tą krótką analizę czytam już któryś raz z kolei. Jeszcze ją skonfrontowałem z rzeczywistym, wydanym mszałem. Ja się tłumaczyć nie muszę, to jest też ważna sprawa, to jak z tymi maskami, bo ja bronię tego, co mi katechizm daje do wierzenia. Ja mówię, że mamy traktować je jako element tradycji. Dopiero ktoś, kto to podważa, ma obowiązek przedstawić dowody. Jak ktoś mi tak mówi, a to nie przeczytałeś krótkiej analizy, to ty i wymaga, żebym ja to ją przytaczał i udowadniał. Nie, to on ma mi ją przytoczyć. Nie ja. To tak jak ci, co mówią, że ten, co nie nosi maski, ma się tłumaczyć. To jest odwrócenie do góry nogami, domniemanie winy. Ja bronię. Bronię tradycji, tego, co wynika z katechizmu. Bronię tych, którzy zostali oskarżeni tam o kolaborację. To są bardzo mocne oskarżenia. I domagam się dowodów. A jak ktoś mi te dowody ma, to nie może mówić, a poszukaj se. No bo ja pójdę, podważę te teksty, a ktoś mi dalej powie, a jest jeszcze inny tekst, który to udowadnia. I tak w nieskończoność będzie mi wrzucał jakieś nowe teksty, do których ja sam... Nie, to on ma mi przedstawić, pokazać, gdzie, z czego według niego wynika. I ja sobie wtedy sprawdzę, czy rzeczywiście wynika. Bo może być tak, że ktoś pisze, kulki są czerwone, bo fiolki są różowe. I powie, że to jest dowód. No nie wynika. No. Antycypacja symboliczna drzew, które rosną w lesie sosnowym, jest bardzo zaawansowana technologicznie, ponieważ kwiatki, które rosną w ogrodzie akacjowym, są bardzo wydumane akcentologicznie.
Udowodniłem, że tak jest. Ktoś może tak stwierdzić. A zdanie nie ma sensu, nic z niego nie wynika. Jest oczywiście bo, jest ponieważ, czyli jest wrażenie, jest użyta konstrukcja gramatyczna sugerująca, że tutaj jest jakiś dowód, ale może być tak, że ktoś udowadnia na podstawie innych założeń, które też wymagają udowodnienia i tak zawsze odwołuje się do innych, które też nie są udowodnione. Też istnieje taka opcja. Dlatego istotne jest to, o czym mówię w przypadku maseczek, w przypadku reformy, rewolucji liturgicznej. Ten, kto zmienia normę, ten, kto oskarża, on ma przedstawić dowód. Zostańcie z Bogiem. A, jeszcze jedno. Ten mój ostatni materiał. To, że go nagrałem, to nie jest dla mnie przyjemna sprawa. Bo to jest wiele nieprzespanych nocy, wiele takich rozterek sumienia. Sprawa dotyczy rzeczy najważniejszej w moim życiu, życia wiecznego, Kościoła. To jest najważniejsza rzecz. Nic nie jest ważniejsze. Ani ojciec, ani matka, ani rodzina, ani przyjaciele. Ale sprawa też dotyczy moich przyjaciół, ludzi, od których wiele dobra doświadczyłem. I to nie jest tak, że ja krytykuję. Ja bronię tych, którzy są pochopnie krytykowani. I jak widzę, że nikt tego nie robi, to poczuwam się w sumieniu do tego obowiązku. Nie są rzeczy przypadłościowe, jak moje tam opinie na temat tego, jak jest. Ale to, co tutaj dzisiaj na początku powiedziałem, to, że ja mam bronić tego, co wynika z że jedni i drudzy bronią tradycji. Że właśnie po to jest hierarchia, żeby mówić, co jest tradycyjne, a co nie. Szczególnie w tych sprawach zawiłych i takich niejasnych. Ci, co mówią, że nie powinniśmy na nową przechodzić w niedzielę i tam spełniać obowiązku niedzielnego. Oni sami przyznają, że to są sprawy zawiłe. A jeżeli tak, to właśnie po to jest hierarchia. Żeby wierni nie musieli tego rozstrzygać, no bo się pomylą, bo to wynika z ograniczoności ludzkiego umysłu, o której też mówię w katologice. Po to jest. I takie mówienie, że nie spełniać obowiązku niedzielnego na nowej mszy lepiej, że się nie powinno, że to niszczy wiarę, to w takim razie, tak mogłem powiedzieć, 500 lat temu ktoś podważyć decyzję Kościoła i 200 i 1000, to podważy wiarę w Kościół.
Przecież inne grupy, starokatolicy, czy tam ci po reformacji, jakże Unia, nie, ci z Utrechtu tam, później różne te grupy, po kolejnych soborach, które ich nie uznawały. Było tych kilka tych różnych grup, to oni też się na jakąś tradycję powoływali. Takie stawianie sprawy to podważa sens istnienia hierarchii. Katechizm nie mówi, jeżeli msza jest tam, to taka. Nie ma jeżeli. Mówi, w niedzielę i święta nakazane słuchać mszy świętej. Jeżeli tam daje, wcześniej mówi o tym, co to jest parafia, jakie mamy obowiązki wobec parafii, że mamy tam chodzić. To jest najbardziej konkretny, rozstrzygający, widzialny znak dla wiernego, to jest struktura parafialna, bo ona to jest szczebelek aż do papieża. A to, co jest prawowierne, co jest godziwe, co jest tradycyjne, w sytuacjach tak trudnych i zawiłych, a to taka sytuacja jest. Właśnie po to jest ta hierarchia, żeby wierny już tego nie rozstrzygał. Dlatego przeciwko temu występuje, występuje przeciwko nieuprawnionym sądom, czyli występuje w obronie tradycji, tej podstawy tożsamości katolickiej wiary, konsekwencji, która to podstawa tożsamości jest status quo. Występuje w obronie tych, o których się fałszywe świadectwo wydaje bez dowodów. Kolaborant, dezerter. W obronie. W obronie. Tak samo jak broniłbym i bronię podobnie oskarżanych tych, którzy te oskarżenia, o których teraz mówię, formułują. Ich w tych samych sprawach bronię. Z tych samych powodów, co bronię ich, bronię też tych, o których oni to fałszywe świadectwo wydają. Nie wynika. Mimo tego, że to jest trudne, sumienie nie pozwala mi milczeć. Zostańcie z Bogiem. Piękna po zatokach udało mi się wrócić i musiałem, pięknie tu jest, nie pięknie, nic nie widać, ale ruszyć się trochę i zacząć do.